Cóż, miejmy na uwadze, siostro, że oni byli prorokami. Byli prorokami. Więc Bóg już wcześniej objawił Elizeuszowi, że zabierze Eliasza i dlatego Elizeusz podążał za nim, nie odstępując go na krok, bo mówił, muszę zdobyć to błogosławieństwo. Elizeusz widział, że Eliasz to człowiek Boży, prorok, który miał moc Bożą, Ducha Bożego, który przyszedł do niego, aby dokonywać cudów i przepowiadać. Więc Elizeusz powiedział, cóż, złożę taką prośbę, aby kiedy Eliasz wstąpi i odejdzie do obecności Bożej, to co ma od Boga przeszło na mnie. Czyż nie? To była ta podwójna część ducha. Dlatego Elizeusz zwrócił się z tą prośbą do Eliasza i powiedział mu, proszę, aby podwójna część twojego ducha przeszła na mnie. Ale to był Duch Boży, moc Boża. Powiedzmy, że jeśli Eliasz miał dziesięć darów, tak to sobie ujmijmy, dziesięć darów ducha. Wtedy Elizeusz powiedział, te dziesięć darów, które on ma, niech przejdą na mnie, wtedy podwoi się to, co mam od Boga, a to, co on ma od Boga, przyjdzie do mnie. I tu oto mamy tę podwójną część i to było to, czego chciał, żeby moc Boża przeszła na niego. Dlatego Eliasz powiedział mu, poprosiłeś o coś trudnego. To, o co mnie prosisz, jest bardzo trudne, bo przecież on nie mógł iść i dać podwójnej części Ducha Bożego innej osobie, bo był człowiekiem. Tylko Bóg ma prawo to zrobić. Niemniej jednak Eliasz dał mu znak. Powiedział mu, cóż, jeśli zobaczysz mnie, kiedy zniknę, kiedy odejdę do obecności Bożej i zobaczysz mnie, na pewno Bóg spełni to pragnienie, tę tęsknotę. I dlatego cóż, Bóg chciał i dał mu to. Spełnił prośbę Elizeusza, bo czytamy, że kiedy Eliasz zaczął wstępować do nieba, wtedy Elizeusz go zobaczył i wtedy powiedział, mój ojcze, mój ojcze, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze. Powiedział to, co widział w wizji. Wtedy Eliasz zrozumiał, że Elizeusz go widzi. I wtedy czytamy dalej, że jego płaszcz spadł. A kiedy Elizeusz go podniósł, wraz z nim podwójna część ducha przeszła do Elizeusza i zaczął od tego momentu dokonywać cudów. To było to, co się stało. I tak siostra pyta, czy my dziś także możemy to zrobić, czy nie? Cóż, po pierwsze, Eliasz i Elizeusz to byli dwaj mężowie Boży. Byli prorokami, których Bóg powołał w tamtym czasie dla ludu Izraela, aby prorokować temu zatwardziałemu i niewierzącemu ludowi.
My dziś mamy Ducha Świętego i mamy dary duchowe. W większości Pan obdarzył nas na mocy obietnicy Duchem Świętym lub darami duchowymi, które jeszcze nie objawiły się u wszystkich, ale Pan już je dał i oczekuje, że każda osoba będzie się modlić i dobrze oczyści swoje serce, aby te dary duchowe zaczęły się przejawiać i funkcjonować w każdym z nas. Dlatego dziś nie możemy powiedzieć Panu: o, daj mi podwójną część ducha. Nie. Dziś mówimy Panu: Panie, daj mi dary duchowe, napełnij mnie swoim duchem, napełnij mnie swoją mocą, doskonal dary duchowe w moim życiu, abym pracował z darami duchowymi w doskonały sposób, abyś to Ty mnie używał. To możemy zrobić dziś, ale nie prosić o podwójną część ducha, bo to było w minionych czasach z prorokami. Ale dziś my mamy Ducha Świętego i obietnicę. Pan mówi, każdy będzie miał dary duchowe i wszyscy będą działać, wszyscy będą służyć Panu. Pan dał Kościołowi wiele darów duchowych, aby ludzie nimi pracowali. Dlatego dziś prosimy Pana, aby to On sam nas doskonalił i dawał nam wiele darów duchowych do pracy, do ewangelizacji, do modlitwy za ludzi i do służby Bogu. Dlatego dziś nie potrzebujemy nic innego. Dobrze.